かないわいやいや。
Siemaneczko, ziomeczki, jestem Kamilek zero sześć i dziś zagramy w Oil Tank Truck Drive. Dziś ze mną jest Hubert Stefan, co to jest? Hubert, y, znaczy LOLxd dwa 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 dwa, Emiraty z Dubaj.
Dubaj czeka.
I kanał do niego, kanału będzie w linku, w opisie.
Zasmakuj w luksusie. Wznieś się ponad codzienność.
Elo. O
Elo.
Podróżuj w czasie.
kurwa, sorry. Elo.
Co to, co to była za muzyka? Copyright dostanie strike.
Baw się na piasku.
Copyright strike.
Ciesz się każdym dniem.
Chcesz mi, chcesz mi zbanować kanał, typku?
Lataj do Dubaju liniami Emirates.
Wiedziałem, że taki jesteś.
Elo. Chciałem się przywitać, mordo, a tu mi muzyka leci.
Szeroki świat możliwości.
Wiedziałem, wiedziałem, że tak będzie.
Dobra, to ja może przedstawię się.
Dobra. Dobra, nie, bo rozpoczynam grę, rozpoczynam grę.
Siemaneczko. Mordo.
Vehicle Selection. Vehicle Selection mamy tylko jeden do wyboru. Albo już zero, zniknął mi.
Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony ja.
Klikam Next. Level jeden. Dobra, więc tak, LOLxd dwa dwa dwa, dzisiaj jest filmik z E T S.
Lolik dwa, dwa, dwa. No tylko, że ja ten nie gram.
Ej, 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 gościu, gościu. Live, to jest live, to jest na żywo. Którym się kieruje, którym się kieruje.
To jest na żywo?
Co tu się robi, ziomeczki?
<laughs>
Co tu się robi, ziomcy? Jak tu się kieruje? Którym się używa, żeby jeździć? Widzę tu tylko live, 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 live. Powiedzcie mi, ziomcy, jak tu się kieruje. Bo ja jeszcze, ja na razie nie ogarnąłem sterowania. Czekaj, opis gry. Kontrola gry, strzałki.
Rafonix, wiecie, że Rafonix kiedyś grał w FIFA?
Czek-, czekajcie, widzowie, gdzie tu są?
Na streamach miał FIFA. A ja pięć dni temu Ghostman dodał piosenkę nową. Yy, a Nitro dwa dni temu dzwonił do U P C, bo nie działa mu internet.
Dobra, więc to na tyle w tym odcinku, bo gra nie działa. Yy, gra się zepsuła, więc to na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z LOLxd dwa W dwa dwa.
Wbijajcie do mnie, wbijajcie do mnie.
Yy,
Następny odcinek będzie z Wahalifu.
tak, w końcu kontynuujemy Wahalifu. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć.
Elo! Elo.
Elo.
Mandzio. Mandzio, taki youtuber. Koniec odcinka.
No? A nie, jeszcze trzeba zatrzymaj nagrywanie.
Dobra, nagrywać.
Czekaj, czekaj, czekaj.